Dzień dobry, nazywam się Bartek Szczęsny i dostałem paczkę od Gunmonkey. Domyślam się, co tam jest, ale chcę otworzyć z wami i jedziemy. Prawdopodobnie przyszły okulary do sklepu. I tak jest, są Wileye. Pięknie. Ale co, coś więcej? Przecież tylko okulary zamawiałem. No to zaraz sprawdzimy. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Dla najbardziej męskiego dzika załoka Gunmonkey. <laughs> A, różowa ładownica, co jest? Co? Druga z magnesem, czerwona, szara. <laughs> Nie no, dzwonię do Gunmonkey i pytam, o co chodzi. Ale to jest dobre. Dla najbardziej męskiego dzika. Bardzo zabawne, panie Michale, bardzo, <laughs> bardzo zabawne.
Witam serdecznie najbardziej rozrzutnego strzelca w Polsce.
Jestem to ja, debil, no co zrobię? No bardzo, bardzo ładne, czym sobie zasłużyłem na te raz, dwa, trzy, cztery ładownice.
Ja myślę, że wiesz, przy tych ciężkich czasach już cię nie stać na półśrodki i noszenie magazynków w pudełkach po tiktakach. Czas użyć czegoś porządnego.
Bardzo, to bardzo miłe.
Podobają ci się kolory, ci się
Nie no, ta jest idealna, jest w moim ulubionym kolorze. Ta czerwona jest trochę mniej idealnym kolorze, ale też jest fajna. No czarna jest z magnesem, to ją ratuje generalnie. <laughs> Dobra, i jest szara, no zrobię...
będą ci pasować do skarpetek.
Tak, zrobię z tego tęczowy zestaw. No dziękuję bardzo, dziękuję. Rozumiem, że one są dostępne na Gunmonkey do kupienia. Bo co to w ogóle jest? To są Double Alfy.
To jest Double Alpha, tak, model Racer. Będą pasować do twojej CZ-y, a w razie czego jak zmienisz pistolet na coś porządnego, to też nie ma problemu, wkładki są dostępne.
Świetnie. Czyli żegnam się z tymi tutaj. Z tymi tutaj się żegnam. Pa! <laughs> No dobra, dzięki. No dobre, dobre, Gunmonkey uznało, że jestem pacanem, że mi magazynki wypadły na Polish Open, więc przysłali mi ładownicę, żeby nie wypadały. Zresztą już wiecie, widzieliście, jak Michał <laughs> o tym mówi. Dzięki. No i co? Fajnie jest być Bartoszem Szczęsnym. <laughs>